Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj spontanicznie nagrywam, bo wiem, że jutro będzie brzydka pogoda, prawdopodobnie będzie padał deszcz i niestety nic nie będę mogła nagrać, a dzisiaj zauważyłam, że bardzo dużo roślin rozkwitło i chcę Wam je pokazać, chcę je też uwiecznić, żeby, żeby wiedzieć, co tutaj, jak wyglądało w poszczególnych miesiącach. I zaczniemy, myślę, od tej małej rabaty, na której pojawiły się kwiaty irysów. Ja na początku wiosny myślałam, że to są irysy żyłkowane i tak mocno czekałam, aż one rozkwitną. Jak się okazało, to nie były irysy żyłkowane, tylko takie irysy chyba holenderskie, ale są przepiękne. Zobaczcie, jakie ładne mają kwiaty. Na razie tylko dwa, chociaż widzę, że tutaj jeszcze są pąki i kwiatów będzie całkiem sporo. E, tutaj już przekwitły floksy, akurat w tym miejscu, bo gdzieniegdzie się jeszcze floksy u mnie trzymają. No i w tym momencie pojawia się też szałwia. Szałwia zaczyna tutaj grać pierwsze skrzypce na moich rabatach. Myślę, że jeszcze będzie jej tutaj więcej, bo na razie jest mi jej ciągle mało. Zanim sobie przejdziemy do szałwi, to chcę Wam pokazać, że tutaj jeszcze zaczynają kwitnąć ostróżki. To są ostróżki białe, posadzone na wiosnę tego roku, także świeża sprawa. Tu widzę, że są kwiatostany dopiero. I tu są jeszcze ostróżki, które wysiewałam na Winter Sowing. Posadziłam je do gruntu. Zobaczymy, czy coś z nich będzie. Zaczyna też kwitnąć koło kocimiętki przetacznik. W zeszłym roku był wyższy, być może w tym roku jeszcze też podrośnie, ale na razie jest niski. Ja sadząc go tutaj na wiosnę myślałam, że on będzie właśnie wyższy i że będzie górował nad tą kocimiętką, tym mocniejszym fioletem, no ale zobaczymy, jak to będzie w praniu. Tu szałwia kwitnie, zaczyna kwitnąć, tulipany przekwitły, tam jeszcze będą kwitły jakieś czosnki, ale jeszcze się nie rozwinęły. Zobaczymy, co to za czosnki, bo ja już nie pamiętam, co ja tutaj posadziłam. Czyściec wełnisty też wykwita i ja mu pozwolę tutaj zakwitnąć, ale prawdopodobnie szybko te kwiaty zetnę, żeby nie marnował na nie energii, żeby się bardziej tutaj krzewił. Tulipany prawdopodobnie wykopię i posadzę je, może nawet na tej samej rabacie, ale w mniejszych odstępach zrobię takie grupy, bo w taki, tak jak było w tym roku, to nie do końca mi się to jednak podobało. A w tym momencie kocimiętka, szałwia. Tutaj ten, to miejsce, gdzie jest szałwia posadzona takimi grupami, bardzo mi się podoba, więc myślę, że jak mi się jeszcze gdzieś tam szałwia rozmnoży, to jeszcze ją tutaj posadzę. Z tej strony bardziej. Tutaj też są jakieś sadzonki, ale mniejsze, więc jeszcze to nie robi takiego efektu.
Mm, tu bardzo ładnie mi się rozrósł bodziszek, zrobił się taki wielki krzaczor z tego bodziszka i cały czas, e, cały czas jeszcze nie kwitnie tak mocno, ale jakieś tam pojedyncze kwiaty się pojawiają. One się trochę tutaj kryją w tych liściach, wiecie, i słabo je widać. Natomiast sam bodziszek zrobił się wielki, no chyba na sześćdziesiąt centymetrów w górę. E, tu też ogromny krzaczor takiego zwykłego krwawnika. I też już niedługo myślę, że będzie kwit. Fajnie się tutaj rozrósł, taka wiecha się z niego zrobiła. No i oczywiście też standardowo szałwia. Szałwia, szałwia, szałwia. I w sumie uważam, że szałwia to jest bardzo fajny wybór. U mnie ona ładnie rośnie, szybko te kępy przyrastają, robią się takie duże, radzą sobie na kiepskich warunkach glebowych, więc szałwia to jest dla mnie coś, co, co jest naprawdę ok. I tutaj, moi drodzy, jest truskawka. Truskawka biała, którą posadziłam za Waszą radą z dala od innych truskawek, bo podobno wtedy one się krzyżują i można mieć już wtedy tylko białe truskawki, a tego bym nie chciała, wolę mieć i czerwone, i białe. Tu też będą czosnki główkowate. Posadziłam je sobie jesienią w zeszłym roku i widzę, że sporo tych główek tutaj będzie. No i trawa Red Baron już odbija. Tu akurat takie malutkie kępeczki mizerne. To, co kwitnie w tym miejscu na biało, to jest ognik. Przejdziemy sobie teraz tutaj. Nie widzę natomiast, żeby mi kwitła krzewuszka. A tak liczyłam na to, że ona zakwitnie. No może jeszcze zakwitnie, ale w tym momencie nie widzę tutaj żadnych pąków ani żadnych kwiatów, więc czekam. Tu mam większą kępkę trawy Red Baron. Już całkiem nieźle ją widać. I zobaczcie, ile mi się tutaj nasiało jeżówek. Trzymam za nie kciuki, żeby nie zjadły ich ślimaki, bo to wszystko, co tutaj rośnie, to są jeżówki. I tutaj też mam całkiem niezłą kępę jeżówek. Więc fajnie by było, żeby coś z tego udało się przeszczepić w inne miejsce mojego ogrodu. Ale zobaczymy, czy te siewki się tutaj utrzymają. Te, które wysadzałam po winter sowing, się trzymają na tej nowej części rabaty. Tu chcę Wam pokazać moje klematisy, też dopiero zaczynają kwitnienie. Bardzo ładne, fioletowe, ciemne, dosyć duże kwiaty. I widzę, że mają też dużo pąków, więc będą kwitły. Tam po drugiej stronie jest taki sam. Ostatnio Wam pokazywałam, że zaczynają kwitnąć te mm, goździczki. To było dwa tygodnie temu. One zaczynały dopiero wtedy kwitnąć, a teraz są w pełni kwitnienia. I akurat fajnie się zgrało, bo floksy szydlaste przekwitły, I na to miejsce wskoczyły te goździki, więc te kępki się fajnie pouzupełniały i cały czas mi tutaj coś kwitnie. Tam widzicie, jeszcze jest kępa floksów szydlastych, jeszcze jakieś tam delikatne kwitnienie jest. Tu w tych moich przydomowych kompozycjach nic nie zmieniałam. Supertunie już się trochę nawet rozrosły, te stokrotki afrykańskie też. No i łubin bardzo mocno zaczął teraz kwitnąć. Wszystkie kwiatostany chyba rozwinął. Później pewnie go wymienię na coś innego, ale ta stokrotka jest taka wyraźna i piękna. Mam taką łaciatą. Fajnie, fajnie, że postawiłam na te stokrotki w tym roku, bo w zeszłym roku obserwowałam, jak one się sprawują u innych i bardzo ładnie kwitły długo, więc w tym roku postanowiłam, że też posadzę. No i czosnki, które już niestety przekwitły praktycznie całkowicie, a szkoda, bo były piękne i w sumie nie nacieszyłam się nimi, chociaż nie kwitły tak krótko, ale jednak zobaczcie, już praktycznie nic z tego kwitnienia nie zostało. Za to trzyma się żagwin. Tutaj wystaje spod turzycy. Wszędzie tutaj mam pełno bratków. Tu jeszcze cały czas trzyma się żagwin i trzyma się zawciąg nadmorski. Też takie różowe kwiatki, chociaż zawciąg można kupić w różnych kolorach, różne odmiany. Tu moja, moje kamienie z rojnikami i rozchodnikami i widzę, że też zobaczcie, ile tutaj będzie kwiatów. Ile tu będzie kwiatów, ile tu jest młodych, pięknych przyrostów. Tam jeszcze na górze trochę skalnica kwitnie. Za chwilę ten rozchodnik tutaj będzie kwitł na żółto. Tutaj też skalnica na biało, tylko że inna, bo to chyba też jest skalnica, tak mi się wydaje. Już powoli do kwitnienia zbierają się też róże. Patrzę, czy, czy nie ma mszycy. Zbyt wiele chyba nie, na szczęście, chociaż na innych widziałam. Martwiłam się o tę budleję, że ona tutaj na górze mi przemarzła, ale widzę, że coś puszcza. Także tak zupełnie nie przemarzła. Jeszcze idę Wam pokazać resztki kwitnienia serduszki. Ona w tym roku wyjątkowo długo kwitła, bo około miesiąca. Około miesiąca od momentu pojawienia się pierwszych kwiatostanów do teraz. Cały czas jeszcze coś tam na niej e, widać. Bardzo fajna roślina.
Nad nią tutaj się buk rozpościera powoli. Na chwilę jeszcze wrócę do tej rabaty pod oknem kuchennym, ponieważ za moment też będzie kwitła lawenda i ma bardzo dużo kwiatostanów. Tutaj one są pomieszane z czosnkami główkowatymi i myślę, że w tym roku będzie to naprawdę piękny spektakl, jak ona zakwitnie. Zobaczcie, jaki tu jest łan tej lawendy, no i te czosnki nad nią górujące, będzie przepięknie. Gdyby jeszcze udało się wyprowadzić ten trawnik obok tutaj do jakiegoś sensownego stanu, no to naprawdę wyglądałoby to fantastycznie tutaj w tym miejscu. A z tej strony pięknie zaczerwienił mi się berberys, bardzo ładnie współgra z tą tawułą. I chciałam Wam pokazać tutaj jeszcze mojego rozchodnika, takiego dwukolorowego, którego posadziłam rok temu w tym miejscu. Na jesień go przesadzałam, bo na poprzednim miejscu jakoś nie bardzo mu szło. No i zobaczcie, co się stało z bukszpanem. Oczywiście opanowała go ćma i on jest do wykopania. Ja nawet nie będę podejmować walki, nie mam na to siły, ochoty i w ogóle nie, po prostu nie. Po prostu go wykopię i wsadzę na to miejsce coś innego, coś, co będzie mi, mnie cieszyło i nie sprawiało tylu problemów. Więc ber-, berberys, więc bukszpan idzie do wykopania. Tu jeszcze cały czas trzyma się też skalnica. Przez to, że było tak zimno, te kwiaty naprawdę dłużej się trzymają i niektórymi można się cieszyć nawet przez miesiąc. Tu mam kocimiętkę, tylko to jest ta kocimiętka chyba z tych takich mniejszych odmian. Chociaż całkiem nieźle się tutaj rozrosła. Kwitnie, zaczyna kwitnąć też kostrzewa sina. Bardzo dużo skrzypu mi tutaj rośnie, tak jak możecie zobaczyć. W końcu liście wypuścił też perukowiec. On jest bardzo długo bezlistny, a w tym momencie już jakieś tam liście się na nim pojawiły i pewnie zaraz pojawią się też kwiatostany. Ale widzę, że trochę chyba dostał od tych przymrozków, bo niestety, ale zobaczcie, tutaj gdzieniegdzie widać, że są takie suszki, więc chyba jednak trochę oberwał przez te przymrozki, ale myślę, że sobie poradzi. Zobaczymy zresztą. No i idę Wam pokazać, że tu na przykład jeszcze całkiem nieźle trzymają się floksy. Fajnie też przyrosły żurawki, co niektóre kwitną, niektóre nie. No i czekam z niecierpliwością też w tym roku na piwonie. Piwonie w tym roku mają bardzo dużo pąków. Tu są dwie odmiany, posadzone razem w taką jedną wielką kępę. Rozrosły się tutaj nieźle i czekam właśnie na te kwiaty. Będą ciemniejsze i jaśniejsze.
I jestem mocno ciekawa, czy te takie przybyszowe też rozkwitną. Takie mniejsze. W zeszłym roku, z tego co pamiętam, to chyba nie za bardzo one rozkwitały, tylko te największe. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Tu udało się skończyć tę moją rabatę. Takie rośliny się tutaj już pojawiły. Chyba się wszystko w miarę poprzyjmowało. Podniosły się te łubiny. No i tamte pozostałe rośliny też chyba miewają się nie najgorzej. Tutaj właśnie posadziłam też te jeżówki, o których Wam wspominałam. Tu jest ich bardzo dużo posadzonych. Mam nadzieję, że właśnie w korze nie zjedzą ich ślimaki i, i że coś po prostu z nich będzie. Na razie tak to się prezentuje. Tam kwitną goździki białe, zaczynają kwitnąć. One są też przepiękne, takie pierzaste. Są takie nieduże kępki posadzone, ale one się na pewno szybko rozrosną. Buk tricolor. No i tutaj szałwia. Jestem ciekawa tej szałwi, to jest ta szałwia trójbarwna, ja jej jeszcze nie miałam. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała, jak zakwitnie. Wierzba Hakuro już za chwilę będzie do przycięcia. Trochę jeszcze mogę się pocieszyć azalią, bo o ile te kwiaty, które były na górze, zostały zniszczone przez mróz, to te na spodzie jeszcze całkiem nieźle się trzymają, no i ładnie rozkwitły. Tu też zaczyna kwitnąć irga i kręci się pełno pszczół. Bardzo dużo, chociaż jeszcze nie widzę, żeby tu jakieś kwiaty były rozwinięte, ale pszczół jest bardzo dużo. Kukliczek, zwykły, pomarańczowy kukliczek, z tych takich pustych, nawet nie jest to pełny kwiat. Kupiony kiedyś na wyprzedaży w Obi. Chyba trzy kępki tutaj takie małe posadziłam. No i tutaj jest tylko zielono. Różne odcienie zieleni i żółci. Mało co tutaj kwitnie, chociaż jeszcze floksy się trzymają, bo są w cieniu. A idę Wam pokazać, jak pięknie prezentuje się tu rozchodnik, którego też posadziłam na jesień. Ten rozchodnik zupełnie różni się od rośliny matecznej, która rośnie na innym stanowisku, bo rośnie z hostami na tej mojej wąskiej, piaszczystej rabatce. I właśnie można sobie obserwować, jak rośliny mogą wyglądać inaczej, jeżeli posadzimy je na innych stanowiskach. Ja to widzę właśnie na przykładzie rozchodników i widzę to też na przykładzie kocimiętki, bo mam też kocimiętkę posadzoną z siewu na tej okrągłej rabacie i na jeszcze innej rabacie i one wyglądają zupełnie inaczej. Cały czas jeszcze przepięknie trzymają mi się tiarelle i one chyba są też takimi dosyć długo kwitnącymi roślinami. U mnie akurat rosną w zestawieniu z berberysem i z żurawkami w kolorze pomarańczowym.
Za chwilę przejdziemy się jeszcze po tym moim małym hostowisku, bo hosty w tym roku też wybuchły i pięknie wyglądają, ale pokażę Wam tutaj jeszcze tego rozchodnika. Zobaczcie, ile ma mniejsze liście niż tamten, którego pokazywałam Wam wcześniej, a to jest ta sama roślina, tylko inne stanowisko. A tutaj piękne hosty. One, niektóre z nich były dzielone na jesień. Właśnie te o jasnych liściach, jakie te liście już są ogromne, przepiękne i w tym roku na razie tfu, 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 nie widzę, żeby były bardzo pogryzione przez ślimaki. Tu są takie mniejsze, mniejsze odmiany, ale też pięknie się prezentują. No i tu są znowu powtórki, te duże. Tu akurat mam taką jedną wciśniętą, w zasadzie dwie, pasowałoby je może przesadzić. Pięknie, pięknie się prezentują właśnie w momencie, kiedy jeszcze te liście są takie młode, nie są zniszczone, nie są pogryzione przez ślimaki. Pięknie to wtedy wygląda. I lubię, jak jest taki miks odmian. Są takie o liściach zupełnie zielonych, są z białą wariegacją, z żółtą wariegacją, zielono-zielone, limonkowe, różne, różniaste, bardziej o takich smukłych, wąskich liściach i o takich dużych. Uwielbiam, uwielbiam i żałuję, że za bardzo nie mogę ich mieć tyle, co bym chciała, bo niestety, ale ślimaki, ślimaki, ślimaki je uwielbiają. I o ile może przy takich dużych egzemplarzach jakoś da się to wytrzymać, chociaż zobaczcie, tu są pogryzione, te liście już nie są takie ładne, to im, pamiętam, jak sadziłam takie małe hosty, no to niestety były pożerane w całości. Tu mam taką fajną odmianę niebieską, zobaczcie, bardzo ładna.
I chyba zakończę tradycyjnie w tym miejscu, w którym zaczęłam. Przejdę jeszcze, żeby Wam pokazać, że milin zaczyna w końcu ruszać. Na razie oczywiście same liście, ale trochę jest wkurzający pod tym kątem, że on tak późno rusza i ta pergola tak długo jest pusta. Dopiero liście się pojawiają.